Cześć, witam na moim kanale. W ostatnich dniach Bitcoin po przebiciu jednej linii trendu spadkowego odbił się od następnej oraz utkwił w tym rozszerzającym się klinie spadkowym. Czy wystarczy nam paliwa, aby przebić się powyżej dwudziestu dwóch tysięcy ośmiuset oraz osiągnąć wyższą górkę? Czy też może wsparcie dziewiętnastu tysięcy dolarów nie wytrzyma i zobaczymy o wiele niższe wyceny, o których nie chciałbym teraz nawet wspominać. O tym sobie właśnie dziś pomówimy, a także o ciekawym wywiadzie z Raoulem Paulem z Real Vision Finance, który mówi o stopach procentowych U S A oraz o polityce monetarnej. Także nie przedłużając, przejdźmy do wykresów. W ostatnim czasie zarysowaliśmy ten trend spadkowy, było przebicie tego trendu i mamy odbicie od kolejnej linii, którą narysowałem jeszcze w poprzednim nagraniu. Była to linia od trzydziestu dwóch tysięcy przez te wszystkie szczyty oraz zarysowująca nam taki spadkowy trójkąt, jeżeli uwzględnimy jeszcze te dwa dołki. No i ta linia powstrzymała nam Bitcoina na tych niższych wycenach. On teraz utkwił pomiędzy dwiema, dwiema liniami trendu spadkowego, a po tej głównej zjeżdża niczym po stoku narciarskim. Mieliśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, może nawet siedem razy odbicie od tej linii. Zjeżdża nam w dół i nie wiadomo, czy to już jest to odbicie, czy może za chwilę nie wytrzyma dziewiętnaście tysięcy dolarów ten dolny opór i zobaczymy spadki o wiele niżej. Jak widzimy, te dziewiętnaście tysięcy to już nam się trzyma od dłuższego czasu na jednodniowym interwale. dziewiętnaście tysięcy mamy tutaj, przebite do siedemnaście tysięcy sześćset, ale jeszcze tutaj, tutaj odbite cztery, pięć, sześć, może za chwilę siedem razy dziewiętnaście tysięcy zostało osiągnięte i ten opór nam bardzo fajnie tutaj trzyma. Także aż strach pomyśleć, co się stanie, gdy zostanie on przebity. Bo jeżeli oddalimy sobie jeszcze bardziej, to mamy to, co wyrysowaliśmy wcześniej, czyli po pierwsze osiemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent Fibonacciego, to jest jedenaście tysięcy dwieście oraz te poprzednie górki, to jest dwanaście i pół tysiąca.
Tutaj, jeżeli chodzi o te linie, o te wzrosty, tu nie było żadnego, żadnego uporu, już nie było tutaj żadnych oporów przy wzrostach, więc nie będzie też żadnego oporu przy spadkach prawdopodobnie. Także myślę, że jeżeli teraz ci ostatni, którzy zostali na rynku, wystraszą się, bo teraz według mnie zostali na rynku sami traderzy, którzy grają już tylko na wzrosty czy spadki. I jeżeli zauważą jakieś tu przebicie w dół, to będą tu grali pod to shorty, będą grali na spadek ceny bitcoina. Zobaczymy do jakiego poziomu, ale skoro oni będą grali, to będzie komu sprzedawać. Musimy sobie zaznaczyć jedną rzecz. Cena spada wtedy, kiedy są chętni, by sprzedawać i nie ma chętnych, by kupować. To znaczy, że jeżeli tutaj nie ma ludzi chętnych, by kupić jakichś grubych ryb, nie są tutaj na tych poziomach zasadzeni i czekają na spadki bitcoina, to cena nam poleci jeszcze niżej i będziemy mieli spadki nawet do piętnastu czternastu tysięcy. Pytanie tylko, gdzie siedzą grube ryby? Czy siedzą na siedemnastu tysiącach, na szesnastu, na piętnastu? Czy może wszyscy czekają, bo wiedzą, że będą spadki i czekają sobie na czternaście tysięcy, czekają sobie na trzynaście i tutaj będzie ten bitcoin odkupywany. Skoro tutaj będą chętni, by kupować, to ci, którzy sprzedają, będą odsprzedawać tym chętnym, by kupić i gdzieś tu będzie jakieś odbicie. Także bardzo prawdopodobny jest poziom trzynaście, dwanaście i pół tysiąca dolarów, jeżeli przebijemy tą dolną, ostatnią linię oporu, ostatnie wsparcie i Bitcoin spadnie do dużo niższych wycen. Ale jako hodler nie mam się czym martwić, więc myślę, że i Ty również, jeżeli trzymasz Bitcoina długoterminowo, nie powinieneś się przejmować takimi krótkimi spadkami, gdyż taki spadek zazwyczaj nie jest długi. Jak spojrzymy sobie na rok dwa tysiące osiemnasty, to mieliśmy taki spadek tutaj z... Również był trójkąt spadkowy. Przez wszystkie, przepraszam, przez te wszystkie szczyty był trójkąt spadkowy. Po przebiciu cena poleciała przez kilka kolejnych dni w dół z sześciu tysięcy na trzy tysiące dwieście. Wielu się wystraszyło, wielu sprzedało ze stratą, ale wystarczyło poczekać tutaj ile? Wystarczyło poczekać sto czterdzieści jeden dni i było już odbicie i powrót do poprzednich wycen. Także cierpliwość wynagradza ludzi inwestujących w rynek krypto. To, co się teraz dzieje, również przypomina mi taką sytuację z lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Również rynek był w dole, mieliśmy niższe szczyty, wszystko wyglądało źle.
Nawet mieliśmy zarysowany dołek niższy od poprzedniego, a jednak rynek zawrócił w pewnym momencie, gdyż byli chętni tutaj, by kupować. Jakieś grube ryby się zasadziły na tych poziomach i bardzo pilnie ich broniły dla nas. Dlaczego broniły? Gdyż widocznie myśleli ci ludzie, że Bitcoin już wcześniej osiągnął jakiś dołek lokalny i niżej nie poleci, więc nie ma sensu czekać na dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć tysięcy. Trzeba kupować na dwadzieścia osiem, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i w tych momentach się zasadzili ze swoimi buy orderami, czekali na moment do kupna. Możliwe, że teraz sytuacja się powtarza. Jesteśmy bardzo długo już na tych niskich wycenach, dwadzieścia, osiemnaście tysięcy, dziewiętnaście i ten poziom osiemnaście dziewiętnaście tysięcy jest teraz mocno broniony w tych wszystkich miejscach, co pokazałem. Tutaj widocznie jakieś grube ryby siedzą i czekają, by skupować tego bitcoina. Pamiętajcie, że bogaci ludzie, którzy są miliarderami, oni nie mogą kupić tak po prostu bitcoina, bo wtedy cena mocno wystrzeli. Jak wystrzeli, no to będą mieć drogiego bitcoina. Oni, żeby kupić, muszą skupować go, kiedy spada. Muszą kupić go od nas. Od tych, którzy panikują przy spadkach, którzy sprzedają im. Więc jedyna recepta na to jest nie panikować, nie grać z nimi w tę grę, nie sprzedawać im swojego bitcoina, wtedy cena odbija, bo nie mają od kogo kupić, a oni dla nas pilnują tych niskich wycen. Są tam zasadzeni ze swoimi buy orderami. Ostatnio jeszcze widziałem ciekawy wywiad na Real Vision Finance, gdzie Raoul Pal mówi o sytuacji na rynku monetarnym. Posłuchajmy kawałek.
So if I sum them to one thing, the Fed have not yet realized, and nor have most market participants, that real rates have to be negative forever.
Więc chciałbym tu przytoczyć, że Fed i użytkownicy, uczestnicy rynku nie zorientowali się jeszcze, że stopy procentowe muszą być ujemne na zawsze. Dlaczego? Posłuchajmy dalej.
And that's the only way of getting rid of the debt. That is financial repression one oh one.
To jest jedyny sposób, by wyjść z długów. Taki jest financial repression.
And it's not just being driven by the Fed, the markets are doing that because of the rate of return. So
I nie chodzi o to, czy to robi Fed, to robi po prostu stopa zwrotu z rynku. Ludziom się nie opłaca czegoś robić, więc rynek sam się reguluje w ten sposób.
if real rates are negative, which was the nineteen forties and fifties too, because they had massive debts after the war,
Więc jeżeli stopy są negatywne, są ujemne, tak jak w latach czterdziestych i pięćdziesiątych, to z powodu długów powojennych,
the outcome is actually higher asset prices. And I know
to wynikiem tego są wyższe ceny.
people can't stand that, But that's what it is.
Yeah.
No, ludzie tego nie lubią, ale tak właśnie jest. No i co nam tu próbuje e, Raoul Pal powiedzieć? Chodzi mu o to, że mamy, mając te negatywne stopy procentowe, mamy teraz, teraz mamy podniesione stopy procentowe, są wyższe, tak? Są wyższe, jest ściągana płynność z rynku i to jest to, co mówiłem wcześniej, wcześniej w jednym z odcinków tutaj, o tym, jak działa system monetarny. Nie może być tak w systemie, że nie drukujemy pieniędzy, bo jeżeli przestaną drukować pieniądze, to ten system się zawali. Z pieniędzy na spłacenie długów nie ma w systemie tyle, które właśnie istnieją. Trzeba dodrukować kolejne. I tutaj on mówi, że żeby to zrobić, trzeba obniżyć stopy i poluzować trochę politykę, aby można było doprodukować nowych pieniędzy. Jeżeli tego nie robi, to y, mamy spadek, mamy wzrost stóp procentowych i wzrost cen. Dlatego kiedyś ta polityka monetarna musi się odwrócić i Fed będzie musiał obniżyć stopy po to, by ponownie uruchomić dodruk i starczyło pieniędzy na spłatę tych długów obecnych oraz żeby zaciągnąć nowe długi. No tak działa ten system. Niestety taki jest, ale cóż. Na razie żaden inny lepszy nie został wdrożony. Wynaleziony już tak, a wdrożony jeszcze nie.
So,
I, parts of Twitter are, their heads are gonna explode when they hear that.
yeah, and that's what it is. Negative real rates, which nobody likes, but that's how you get rid of the debt, leads to higher asset prices over time anyway, 'cause it forces money. So
Tak, więc nikt, nikt tego nie lubi. Cały czas ujemne stopy procentowe, wzrost cen, ciągła inflacja. No ale tak się właśnie rządy pozbywają długów, no bo dług się dewaluuje, rząd może sobie wydrukować pieniądze, potem spłaca jakieś swoje zadłużenia, finansuje coś innego i tak się dług dewaluuje poprzez to, że mamy inflację.
there's a lot of people who think that the whole trend is reversed forever and rates are gonna be higher. I don't believe that. So leads to higher asset prices over time anyway, 'cause it forces money. So there's a lot of people who think that the whole trend is reversed forever and rates are gonna be higher.
Więc wiele osób uważa, że trend się odwrócił i teraz stopy procentowe będą tylko wyższe.
I don't believe that,
Nie wierzę w to.
but I understand the point of view. So I'm not saying they're idiots or anything. There's
No ale rozumiem ten punkt widzenia, więc nie mówię, że są, są idiotami i tak dalej.
everybody is trying to figure this out. It's been extraordinary times. I think this has just been a bullwhip from the
Tak, żyjemy w takich ciekawych czasach, wszyscy myślą, że jednak będą te stopy rosły, ale on uważa, że jednak za chwilę nastąpi taki wielki zwrot.
Pandemic and things settle down, we go back to below trend growth and falling inflation. Um,
I wrócimy do malejącej inflacji, a także do odwrócenia tej polityki monetarnej.
that's the most unpopular view in the world right now. Uh, doesn't really matter 'cause that's a battle for eighteen months' time. The next eighteen months are slowing economies and, and falling prices.
No i to się może dziać w najbliższych osiemnastu miesiącach, czyli spadek, recesja, spadające ceny, może jakaś deflacja, albo przynajmniej spadająca inflacja i być może wznowienie dodruku, by móc spłacać te długi i dalej dewaluować dług.
And opportunity because a pivot has to come. And the pivot doesn't have to be a massive cutting of rates or quantitative easing. It
No i tu mówi o tym, że może nastąpić właśnie zwrot tej polityki i to nie znaczy, że będzie od razu uruchomiony dodruk i takie luzowanie ilościowe i obniżenie stóp do zera.
just needs stopping of the rate of change of liquidity tightening.
Chodzi o to, że wystarczy, że wstrzymają teraz tą politykę podnoszenia stóp i zacieśniania i to już być może wystarczy do tego, by, by rynek się odwrócił.
Once
That's, that's really important. So, so because I think when people hear a pivot, they think, okay, we're gonna swing right around. It look
the balance sheet, so no Q T, rate of change goes to zero. So you've got a beach ball underwater, particularly with something like crypto
No i tu porównuję tę politykę monetarną do piłki plażowej pod wodą.
or technology, which has adoption models. So over time, they always grow. I mean,
Czyli mamy krypto i inne technologie, czyli, które ciągle rosną,
you know, things like A I, just un- relentless. They're not going to stop. E V, not gonna stop.
takie jak A I czy elektroniczne samochody, one się nie zatrzymują.
Space, not gonna stop. All of this stuff. So you, the, the rate of change of liquidity is like a beach ball holding it underwater. So the moment you just take your hands off, it bounces straight through.
No, czyli stopy procentowe nam trzymają piłkę plażową pod wodą, ale w momencie, gdy puścimy, piłka wystrzeli na poziom wody.
Now, quantitative easing is the wind that will lift it out of the water
A luzowanie ilościowe, czyli ten dodruk jeszcze, on nam tą piłkę jest takim wiatrem, który tą piłkę unosi jeszcze wyżej.
further. So a change of we're not gonna tighten any further and we're not gonna do any Q T is going to bring ridiculous relief to markets,
Więc wystarczy to, że nie będą dalej zacieśniać polityki i to już nam wyzwoli rynki.
'cause markets hate uncertainty.
Bo rynki nienawidzą niepewności. I jeszcze kawałek dalej mam coś.
Rate hikes around now. Now, whether they go again, Maybe, but if this bond market continues like this, the Fed, you know, the New York Fed desk is gonna be calling them up saying, we've got no bond market.
No jeżeli tak dalej będą zacieśniać tę politykę, to w końcu Fed wyjdzie i powie, no słuchajcie, nie mamy rynku obligacji, trzeba coś z tym zrobić. Taka sytuacja była już w Wielkiej Brytanii niedawno. Stwierdzono, że obligacje za bardzo spadły i trzeba będzie je skupić, a z czego je skupić? Trzeba to drukować. I Wielka Brytania wznowiła niedawno dodruk, by skupić swoje obligacje i utrzymać jakoś swój rynek obligacji.
Uh, we can't continue. We're gonna have to start changing policies. It'll probably happen at the margin first, as I said. It'll happen with the reserve requirements. It'll happen with swap lines. But that's the start of, oh shit, we've gone too far.
Tak, czyli dojdą do momentu, kiedy stwierdzą, że już doszliśmy za daleko z tym zacieśnianiem polityki, uruchomią, uruchomią linie swapowe i cała polityka się odwróci. No i to nam oczywiście napędzi nie tylko rynek krypto, ale również rynek akcji i wszystkie inne rynki powrócą do wzrostu, bo ci inwestorzy, którzy czekają tutaj na tym rynku, oni tylko czekają na taką, taką właśnie decyzję Fedu, kiedy będzie to zmienione i wszystko wróci do wzrostu, więc to by było potężne, potężne paliwo do wzrostu, wtedy żadne opory nie byłyby już tutaj znaczące. Wszystko wystrzeliłoby masakrycznie w górę, jeżeli taka polityka byłaby zmieniona, a jak słyszeliśmy, musi być w najbliższym czasie już zmieniona, bo jeżeli to się nie stanie, to będziemy mieli wielkie, wielkie nie, nie może spadki na rynku, ale ogromną recesję i problemy na, w realnej gospodarce. Także to byłoby na tyle na dziś. Pamiętajcie, by lajkować, subskrybować i napisać coś miłego w komentarzu. Może to być komentarz taktyczny dla zasięgów. I pamiętajcie, że Bitcoin nigdzie się nie wybiera, fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Trzymajcie się, cześć.